Witajcie, witajcie, to znowu ja, Góral_Gra, i witam was z kolejnego odcinka Brotato. I muszę przyznać, walczyłem z pan, y, ze strzelcem, walczyłem z magiem, no jeszcze mi się nie udało, ale wziąłem sobie gościa, który jest lekarzem. Nie wiem, czy przeszłem już nim, czy nie, dwudziestą falę, ale okazuje się, że fajnie mi wchodzą te medyczne rzeczy. Jak widzicie, takie rzeczy mam: miny, zbieranie, jakieś wieżyczki medyczne i tak dalej. Tutaj życie sześćdziesiąt cztery, regeneracja trzydzieści pięć, wysysania życia pięć, obrażeń pięćdziesiąt dwa, walce wręcz dziewięć, dystansowe osiem, od żywiołów pięć, to też jakoś tam się znalazło po drodze. Prędkość ataku jest niska, bo on ma bodajże chyba, tak, on miał minus sto prędkości ataku, więc trzydzieści, można powiedzieć, punktów udało mi się odzyskać, ale tak czy tak jest na minusie. Szansa na trafienie krytyczne, inżynieria dwa pięć, zasięg dwadzieścia dwa, pancerz trzy, szansa na unik pięć, szybkość czternaście, szczęście dziewiętnaście i zbieranie sześćdziesiąt dziewięć. Tak prezentuje się mój build na lekarza. Bronie. Nożyczki na czwartym poziomie, drugie nożyczki na czwartym poziomie, medyczna pukawka na czwartym poziomie, medyczna pukawka na czwartym poziomie, piła tarczowa ostrze i medyczna na trzecim poziomie i piła tarczowa ostrze i medyczna na czwartym poziomie. Tak prezentuje się mój build, jeżeli chodzi o lekarza. Doszłem nim do fali dziewiętnastej i powiem wam, że nie miałem w ogóle żadnych problemów. Mam dość dużą regenerację. Do tego jest jeszcze wysysane życie. W miarę dobre bronie. I powiem wam tak, że teraz jest tak, sytuacja. Przeszłem falę dziewiętnastą. Mam pięćset siedemdziesiąt osiem klejnotów. Mógłbym ją wydać. Fajnie by było, gdyby jeszcze jedna piła tarczowa wpadła. Tylko zastanawiam się, co tu kupić. Mogę jeszcze kupić to. Dobra, weźmy to. Nożyczki mi są niepotrzebne. Szczęście. Ok, weźmy to, bo szczęście już jest niepotrzebne.
Plus dziesięć prędkości ataku. No mógłbym to wziąć w sumie. Minus dwa punkty obrażeń. Ok, niech będzie. Wymienimy to. Drzewa. Drzewa nam są niepotrzebne. No i w sumie tyle, bo nic więcej już nie zrobimy. Więc idziemy na falę numer dwadzieścia i zobaczymy, czy przejdziemy lekarzem wszystko. Proszę bardzo, jak ładnie poszło. A właśnie, ja nie mam chyba dźwięków z Brotato. A i dostałem. Nie mam dźwięku z Brotato, bo okazuje się, że po prostu grając w Brotato słuchałem sobie muzyki, więc... Ale nie, bo zbije dużo. Zebrał mi dość dużo, ale patrzcie się, miałem czterdzieści osiem, już mam siedemdziesiąt osiem. Pyk, dziękuję. Tu pyk, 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 coś tam dostał. No, muszę przyznać, że rzeczywiście na tych medycznych idzie zrobić, ale no, trzeba mieć takie po prostu właśnie szczęście jak albo taki build właśnie pod lekarza, że pyk, gdzie... Ej, jaj, prawie. Aj, dostałem. Najgorsze są te kulki, które... Nie, no gdzie tu? Co to było? Boże święty. Aha, on. Dobra, chyba przeżyjemy. Zrobione. Wygraj, wygraj rozgrywkę z lekarz, więc wpadł jeszcze e, ten. Jak to się nazywa? No, nagroda ze Steama, nie? Achievement. O, właśnie. Achievement. Także tak prezentuje się mój build na lekarza. Nożyczki czwartego, nożyczki czwartego, medyczna pukawka, piła tarczowa czwartego, piła tarczowa trzeciego i medyczna pukawka czwartego. Y, apteczka, postępy. O, nowy przedmiot. dziesięć plus dziesięć regeneracja, ale za to minus dziesięć szczęścia. Ej, to to nie jest głupie. No, muszę przyznać, fajny prezent, jeżeli chodzi o lekarza. Więc to się szanuje. No, także tak wygląda mój build. Możecie sobie oglądać, co tu mam, co tu wziąłem, jak mniej więcej, więc od razu mówię, mówię, mogę powiedzieć tak. Poszłem w życie, poszłem w regenerację, próbowałem iść w wysysanie życia, ale rzadko się pojawiało. Udało się pójść w obrażenia.
No i jak widzicie, on ma, tak czy tak ma plus dwieście punktów, procent prędkości ataku przy e, broni typu właśnie medyczna, więc poszłem właśnie w to, żeby jakoś ten plus tam zadziałał, nie? E, ale ma minus sto procent prędkości ataku. Czyli gdybym wziął inną broń niż medyczna, to byłaby dupa na... I modyfikacje pancerz są zmniejszone o pięćdziesiąt procent. Jak mi się udało, mam trzy pancerza i przeżyłem, więc można powiedzieć, odhaczyć, że lekarz jest kolejną osobą, postacią, którą zrobiłem, więc myślę, że ta, jakby to powiedzieć, seria z Brotato będzie na pewno trwała, bo siedzę w niej cały czas, gram, napieprzam i, i chcę po prostu poznać, zajrzeć do środka tej gry, co ona skrywa i tak dalej. Wiadomo, że to tak można mówić, że a, co tam w niej widzisz i tak dalej. No ja widzę akurat dużo. Można powiedzieć, nie mój klimat, bo bardziej chodziłem, grałem w survivale, ale wciągłem się w tą grę i zacząłem czytać dużo i tak dalej i, i czasem jest właśnie tak, że ja się nie poddaję. Potrafię przegrać, nie wiem, strzelcem w osiemnastej, dziewiętnastej rundzie i zaczynam grę od nowa, tylko po to, żeby coś pozmieniać, że może pójdę w to, może pójdę w tamto, może kurde, co ja źle ro-, zrobiłem, nie? I także tyle ode mnie. Mam nadzieję, że się podobało. Pozdrawiam. Trzymajcie się. Cześć.